Tu Wanilia. Witam Was w specjalnym tutorialu na walentynki. Tak, dziś pokażę Wam, jak zrobić słodki walentynkowy torcik w kształcie serca. Będziemy potrzebowali czegoś do cięcia, szpilki i oczywiście modeliny. Potrzebujemy dwie białe kulki modeliny i jedną dosyć dużą kulkę czerwonej modeliny. Bierzemy czerwoną modelinę i formujemy ją tak, by przypominała serce. Teraz, gdy nasze serce jest już gotowe, potrzebujemy białej modeliny. Będzie ona służyła nam jako polewa bądź lukier. Zrobimy z niej duży placek. Jeśli nie wystarczy, możemy troszeczkę dołożyć innej modeliny. Tak. Teraz bierzemy nasze serduszko i przykładamy do niego naszą białą modelinę. I obkładamy. Nie musimy zakrywać dołu, ponieważ dół będzie niewidoczny. Teraz potrzebujemy szpilki i pogłębiamy dołek. Teraz, by biała modelina przypominała kształt kremu, główką szpilki po prostu, można powiedzieć, marzemy lub dotykamy, by zrobiły się wgłębienia. Tak to samo robimy po bokach.
Tak. Wgłębienie mamy zrobione. To teraz na chwilkę odkładamy nasz jeszcze niegotowy torcik i zrobimy różne do niego dodatki. Najpierw zrobimy serduszka. Będziemy potrzebowali jeszcze czerwoną modelinę i odrywamy z niej kawałek. I znowu formujemy go w kształcie serca. Serduszka będą nam potrzebne do dekoracji naszego ciasta. Znów użyjemy szpilki, by zrobić dołek. I nasze serduszko prezentuje się właśnie tak. Robimy znów kilka podobnych serduszek. Teraz przechodzimy do robienia śmietanek, które też będą dodatkiem do naszego ciasta. Używamy białej modeliny i rolujemy ją, by wyszedł nam znów długi pasek. <clears throat> Nadmiar możemy usunąć, bo będzie nam potrzebny tylko krótki pasek. Wystarczy nam taki paseczek. I teraz robimy z niego małą śmietankę, zawijając. Następnie robimy znów kilka takich śmietanek.
Znów przechodzimy do czerwonej modeliny i robimy najprostszą rzecz, czyli kuleczkę, dosyć małą. Będzie ona służyć nam jako posypka. I robimy już więcej takich kuleczek. Następnie bierzemy nasze ciasto i delikatnie szpilką zaznaczamy sobie, gdzie będzie odkrojony kawałek. Załóżmy, że mój będzie tutaj. I delikatnie przykładam. I teraz ucinamy. Jeszcze możemy dokroić. I teraz możemy wyrównać, by nie odstawały nam żadne kawałki. Teraz praktycznie dekorujemy nasze ciasto lub dajemy mu kształt, praktycznie wygląd ciasta, robiąc koliste ruchy w cieście. To samo robimy z pozostałym ciastem.
Teraz dekorujemy nasze ciasto. Na brzegach naszego serduszka uklejamy śmietanki. To samo robimy też z kawałkiem. Teraz na cieście umieszczamy nasze serduszka. I jedno umieszczamy też na naszym odkrojonym kawałku. I na sam koniec umieszczamy posypkę. Teraz doklejamy do ciasta nasz kawałeczek i odkrajamy nasze ciasto. I takim oto sposobem nasze ciasto w kształcie serduszka jest już gotowe. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a jeśli chcecie zobaczyć więcej tutoriali i innych filmików Wanili, czyli mnie i mojej przyjaciółki Białej Lukrecji, kliknijcie przycisk subskrybuj. Oczywiście życzę Wam udanych walentynek i wszystkiego najlepszego. Cześć!